Coś tu znajdzie ciekawego. Jakieś naboje, apteczkę, cokolwiek. W sumie skrzynię też znalazł, w której ma tylko nóż. Dobra, jak coś wezmę na wszelki wypadek ten nóż. Nie mam naboi do karabinu. Jak ja niby mam Nemesisa pokonać? O fuck, to są psy. Wow. Dobra, olewamy to. Cokolwiek by tu nie było, olewamy to. I idę zabić tego jednookiego pedofila. I fajnie, znowu oglądacie otwieranie, zamykanie drzwi. Ta gra to są dwie rzeczy. Walki z Nemesisem i otwieranie, zamykanie drzwi. Dobra, jeszcze tylko save. I trzeba go pokonać. Mam z jedną apteczką. Pistoletem beznadziejnym. Z praktycznie brakiem naboi w karabinie. Stars. Nie wiem, dlaczego chcę go zabić, jak on nie jest ze Stars. Ej, gdzie idziesz? Sfelu, chodź tu. Tak jak mówię, woli Stars niż jego. No wstawaj. Ja pierdzielę, Carlos, ty piździelcu. Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy zostawili go, żeby rozwalił te drzwi. Czekaj, może chcę to zobaczyć. Zrobimy małego save'a. I zostawimy go, może mnie sam nie zaatakuje. A nie, zaatakuje mnie, jak tylko podejdzie.
Ała. To się nazywa bitch slap. Shit, nie myślałem, że już pada. A byłem tak skupiony, że nic nie mówiłem. O, świetnie. No już w sumie już umarłem. Jeszcze naboi brakło. Dobra, to już był dead. Ile mam naboi? Okej. Ginżesz. Aha. Okej, jak rozwali drzwi, to jest dupa. O, wow. Fajna animacja. Trochę makabryczna, ale fajna. Świetnie. Ciekawe, jak mam go zabić, jak nie mam naboi do niczego, co? To jest wszystko, co mam do tego. Czekaj, spierdzielaj tam, bo tam cię zabiję. Tego ponoć gdzieś czytałem chyba, że tylko nie da się uniknąć.
Nie dam ci zabić Jill. Chyba nie żyje już. Przynajmniej nie mam naboi, żeby to sprawdzić. Dobra, olewamy to. Czekaj, zrobimy save'a na drugim tym miejscu. I zamienimy się w Jill. No i idziesz do niej. I don't need to use this right now. Świetnie. Jest tak, jakby mu zrobiło różnicę podejść te 30 centymetrów. Co on jej robi?
We barely made it. How do you feel?
I'm okay.
Jak...
What happened to you?
Dobra, nieważne.
I just fought with that monster.
Nie skomentuję tego.
I've got some bad news. Nikolai's still alive.
Nikolai still alive.
But I thought he was dead.
<laughs> That guy doesn't know the meaning of the word dead.
What is he after?
I don't know. All I know is that he is our enemy.
I don't know.
I'm sorry, Jill, but there's something I gotta take care of. I promise I'll meet up with you later. But don't worry.
Ciekawe, co on ma takiego do załatwienia. Dobra, więc walkę z Nemesisem pozostawia nam, niestety. A ja w sumie nie mam czym z nim walczyć, bo nie mam, znaczy czym mam, ale nie mam apteczek. Żadnych praktycznie. Niedobrze, niedobrze. Jakim cudem ja żyję jeszcze w tej grze? No gdzie jesteś? Słyszałem go jak dar ryja, ale go nie widziałem. Idziemy dalej. Jest i on. Tu jest za tobą. Patrz, no celuj w niego. O, to chyba mu nie przeszkadza. Tym razem to go nie zatrzymuje. Bitch slap. Nie, to jest bitch slap. To jest chyba złe miejsce do walki z nim. Czekaj. Przeładuję sobie.
Tak, żebym go widział. Shit. Ej, jakim to cudem? To jest niemożliwe. Fuck, man. Wstawaj, Jill, wstawaj. Ja pierdzielę. Sami podnosicie ciśnienie. On jakoś był w stanie bez problemu tego uniknąć, a ona... No, i ona się... Nie wiem jakim cudem. On w stanie jest się podnieść i spokojnie uniknąć tego jego bitch slap. Ale... Czekajcie, wezmę tą apteczkę na wszelki. Albo nie. Zrobimy tak. Save. Apteczka. Combine to. Ja pierdzielę. Jesus, kurwa, ja pierdolę. Ej, no. Zaraz stanę świra. Jill, jesteś tak cienka. O, no już nie mam czym z nim walczyć. Siło. Ej, co jest, nie zasejwowałem? Świetnie. Świetnie, nie mam save'a. Nie wiem, jakim cudem ja to save'owałem. Do cholery jasnej. Zostanę świra. Ej, no się zdenerwowałem normalnie. Patrz, ona nie jest w stanie... Nie wiem, jakim cudem mi się wcześniej udało uniknąć wszystkich jego ciosów praktycznie.
Jedną z serią praktycznie. Zdychaj, padalcu. Dawaj, co tam masz. Przyda się. Karabin. Yeah. Ej, karabinu się szczerze mówiąc nie spodziewałem. Ale się przyda. Dobra, save, bo nie mam zamiaru tego robić 8 razy. Czekajcie, sprawdzę, czy się zasejwowało. Czemu mi się nie sejwuje? Ej, chyba mi się nie sejwuje nic. Czekajcie, zrobimy to tak, żebym miał pewność, że się coś innego zasejwowało, więc teraz 3, 4. Co jest do cholery jasnej? Czekajcie, ja tylko to sprawdzę.